Na sklep zlomnik.pl wjechał fajny zestaw naklejek Pośpiech poniża plus zawsze gratem za jedyne 18 zeta. Wy se go kupcie, a ja nie przerywam filmu reklamami. Jestem na warszawskim Powsinie. To jest bardzo prestiżowa dzielnica. Tutaj sami ludzie prestiżu mieszkają. A trafiłem tutaj w poszukiwaniu darmowej ładowarki, bo jak się okazuje, to dziennikarze i youtuberzy wszyscy chcą ładować swoje samochody elektryczne na darmowych ładowarkach, ale trudno jest je znaleźć i chyba coś pomyliłem z wpisywaniem w nawigacji, bo zamiast może, nie wiem, darmowa ładowarka wpisałem coś innego. No i trafiłem na takie piękne miejsce. No i dobrze, i teraz będzie Nissan Leaf, no. Trochę rozładowany, ale co za różnica. Jakiś czas temu zrobiłem na moim kanale, na karcie społeczność, taką ankietę. Jaki samochód elektryczny powinienem przedstawić w moim filmie? No i tam ludzie głosowali, były 4 opcje, ale bardzo dużo osób napisało w komentarzu do tej ankiety, że żaden. To tak jakby restauracja pytała, jakie danie wegetariańskie dodać do oferty i wszyscy mięsożercy muszą pisać żadne, żadne, żadne. To jakby po prostu nie można było, nie wiem, pominąć tego filmu, jak się wam nie podoba. W każdym razie Nissan Leaf nie wygrał tej ankiety, ale uznałem, że musi to być Nissan Leaf, ponieważ obecnie najpopularniejszym autem elektrycznym w Polsce jest właśnie Leaf 1. Kiedy Leaf się pojawił w roku 2010, to nie był pierwszy elektryczny samochód Nissana, bo już wcześniej był taki minivan Nissan Altra. No niska produkcja jego była, ale no był, można go odnotować, oraz był też jakiś taki Nissan elektryczny typu mikrosamochód, Hyper Mini, coś takiego było. Ale Leaf miał być tym pierwszym modelem prawdziwie światowym, robionym i w Japonii, i w Stanach, i w Europie. I wszyscy klienci z tych trzech bardzo ważnych rynków dostali tego samego właściwie Leafa, a Chińczycy dostali Leafa pod nazwą Venucia E30, też tę pierwszą generację. Tylko że tam on się nie za bardzo dobrze sprzedawał, bo tam jednak rządzą chińskie auta elektryczne, jeżeli już o to chodzi. W każdym razie ten samochód rzeczywiście sprawił, że ludzie zaczęli patrzeć na auto elektryczne jako na realną alternatywę dla spalinowego. Nissan mocno zadbał o to, żeby ten wóz się wyróżniał, żeby było widać z daleka, że jedziemy autem innym niż spalinowe. Więc zacznijmy sobie od tyłu tego samochodu. Te lampy tutaj są dosyć dziwne i nietypowe. Tu jest niebieski znaczek Nissana, gdzie niebieski ma się kojarzyć oczywiście z prądem, z zasilaniem elektrycznym. Ale najdziwniejsze rzeczy się dzieją z przodu. Z tej perspektywy widać, że lampy Leafa potwornie wysoko wystają ponad maskę. Zobaczcie, te lampy to są takie naprawdę oczy robala wystające. W dodatku one są ogromne, mają strasznie długi ten klosz. Tutaj w większości kompletnie zbyteczny, ponieważ to jest po prostu pod spodem chromowany element pod plastikiem, który do niczego nie służy.
Plus jeszcze taki niebieski mały odblask w tym miejscu oraz również niebieskie wypełnienie tej lampy. Ta lampa jest jakimś przejawem triumfu designu nad zdrowym rozsądkiem. Mogłaby być normalna, ale jest paskudna. Natomiast oczywiście najważniejszym elementem Leafa jest ta klapka tutaj, pod którą się znajduje gniazdo do ładowania, a właściwie dwa gniazda do ładowania. Najważniejszy panel Leafa znajduje się tutaj. Zwróćcie uwagę, że przycisk do otwierania klapki, to jest ten po prawej stronie, ma narysowany jeszcze dystrybutor, żeby się kojarzył z paliwem płynnym, że dystrybutor oznacza tankowanie, instrybutor, więc otworzymy sobie teraz tę klapkę. Nissan Leaf 1 występował w dwóch wersjach akumulatora, to jest 24 kWh, czyli taki jak ten, popularniejszy, i później wprowadzony 30 kWh o dłuższym zasięgu, nawet do 170 km, ale więcej jest aut z tym akumulatorem 24 kWh, czyli brutto tyle, bo netto to oczywiście mniej. I teraz co mamy pod tą klapą? Uwaga! To są tak zwane trudne początki. W tej chwili oba te gniazda są już skrajnie przestarzałe. Tutaj mamy typ 1 tak zwany, mały. W tej chwili właściwie wszystkie auta elektryczne już mają typ 2, o wiele większy i z płaskim tutaj zakończeniem. A tutaj mamy gniazdo CHAdeMO, CHAdeMO, czy jak kto tam woli, czyli standard szybkiego ładowania, który próbowali upowszechnić Japończycy w swoich samochodach, więc mamy Mitsubishi z systemem CHAdeMO czy CHAdeMO, mamy Leafy, mamy te trojaczki takie Mitsubishi i-MiEV, Citroen C0 i Peugeot iOn. Nawet jest chyba ten sam standard ładowania w jakiejś Hondzie czy coś takiego, nie wiem dokładnie. W każdym razie Japończycy próbowali upchać nam w Europie ten standard, co się nie przyjęło i w Europie mamy teraz standard typ 2 plus DC do szybkiego ładowania z takimi dwoma jeszcze pinami tutaj, a te dwa gniazda są już właściwie nieużywane. Sympatycznym detalem jest podświetlanie tych gniazd. Spójrzcie, tu jest lampa, która podświetla, kiedy ładujemy z lewej i z prawej strony. O, ona się świeci przez chwilę, jak otworzymy klapkę, potem gaśnie, żeby nie zużywać akumulatora. W każdym razie tak to wygląda. O, i to jest wlew paliwa do Leafa. Wlew paliwa. <laughs> Ja pamiętam, jak te Leafy były nowe i wjechały do Polski. Ja pracowałem wtedy w tygodniku Motor, wtedy tam były pierwsze egzemplarze aut elektrycznych w Polsce. Ja jeździłem i-MiEV-em, a kolega jeździł Leafem. I to tutaj, ten element był wtedy ładny i błyszczący, a teraz, kiedy minęło 13 lat od debiutu Leafa, to one po prostu zaszły śniedzią te aluminiowe obudowy. Zaskakuje mnie natomiast to, że Nissan się zdecydował, żeby zrobić tak, że pod maską otwieramy i jest coś, co wygląda jak silnik. Zwróćcie uwagę, że kształt tego, umiejscowienie tego elementu, całej tej obudowy do sterowania całym napędem elektrycznym jest tak zrobiony, żeby wyglądał jak silnik spalinowy i żeby tak przekonywał, że to jednak jest trochę jak spalinowe, tylko że nie.
No i tak, tutaj widać ten element z wentylatorami, czyli jest to jakaś ewidentnie chłodnica, jakiś radiator. Tak się składa, że ten samochód nie posiada płynem chłodzonych baterii, baterii chłodzonych płynem, akumulatorów chłodzonych cieczą, tylko ma normalnie akumulatory chłodzone wyłącznie odprowadzaniem ciepła, czyli powietrzem. Więc nie za bardzo on kocha szybkie ładowanie. Nissan sam zaczął potem mówić z czasem, że szybkie ładowanie Leafa, korzystanie wyłącznie z szybkiego ładowania, powoduje po prostu, że bateria degraduje szybciej. No i do tego tematu degradacji akumulatora to zaraz przejdę. Tu mamy oczywiście pompę hamulcową ze zbiorniczkiem i całym elektrycznym systemem wspomagania, no bo przecież wiadomo, że w takim samochodzie żadnego podciśnienia nie ma, więc trzeba to podciśnienie wytwarzać wakupompą, jak zresztą w większości nowoczesnych samochodów. No i oczywiście mamy normalny akumulator rozruchowy podtrzymania napięcia 12-woltowy, który gdy się rozładuje, to auta się nie da normalnie uruchomić. To jest tak sprytnie zrobione. W sumie nie wiem za bardzo dlaczego, ale tak jest. Natomiast jeżeli on się rozładuje i podamy nawet bardzo niewielki prąd takiego przenośnego powerbanka, to auto odpali. No przynajmniej mnie się kiedyś udało. Znaczy nie Leafa, ale inne auto elektryczne w ten sposób ruszyć. Jest śmieszna historia z tymi Leafami, jak one były nowe i weszły w Stanach Zjednoczonych do sprzedaży. No to oczywiście ludzie je kupowali i jechali, aż się auto rozładowało i przechodziło w tryb tak zwanego żółwia. Się pokazywał żółwik i auto przestawało jechać, no bo nie miało już energii. No i wtedy oni dzwonili po pomoc drogową i pomoc drogowa przyjeżdżała z kablami i chciała te auta odpalać z kabli. Jump start chciała im robić, ale nie za bardzo to szło, bo one są elektryczne, więc to nic nie dawało. Więc była gruba afera z tego tytułu, ale Amerykanie są tak durni, że to tylko oni mogli wymyślić, a w Europie tego problemu jakoś nie było. To jest Leaf europejski z produkcji angielskiej, tu ma VIN z literkami S, z literką S na początku, czyli że jest wyprodukowany w Europie i targany z Norwegii, jak bardzo wiele z tych samochodów. One w Norwegii były bardzo popularne. W tej chwili w Norwegii już w ogóle się sprzedają prawie wyłącznie samochody elektryczne i Norwegowie za 2 lata chcą już zakazać w ogóle sprzedaży aut spalinowych. Patrzcie, jaki dziwny kształt ma to. Coś im chyba nie wyszło w procesie projektowania, bo to okienko jest takie ni przypiął, ni wypiął. Wolałbym go nie stłuc na przykład w tym samochodzie. Spójrzcie na design tej antenki z tym niebieskim zakończeniem. Prześmieszny on jest. Natomiast co do tego elementu, to tak jak podejrzewałem, jest to panel słoneczny, który w tym samochodzie służy do tego, żeby podładowywać delikatnie akumulator ten mały pod maską, żeby nie było tak, że auto stoi, stoi, stoi i ten mały akumulator się rozładowuje z powodu minimalnego poboru prądu, jaki i tak w tym samochodzie występuje stale i potem nie można go odpalić, więc dzięki temu panelowi można. Ten panel potem zniknął w większych wersjach Leafa z większą baterią, ale tutaj jeszcze jest.
No i mamy bagażnik, który jest o dziwo całkiem duży, całkiem spory, a nawet się w nim jeszcze mieści zestaw akustyczny, zestaw audio marki Bose, a może Bose, nie wiem dokładnie, w każdym razie tam jest coś z audio, którego i tak nie będę używał, żeby nie było copyright claimu. No i tutaj mamy, prawda, pokrowiec na przewód. Akurat ten przewód teraz wyjąłem, bo liczyłem na to, że będzie darmowa ładowarka. To jest przewód, o, taki normalny typu pierwszego. Dzisiaj już też mocno nieużywanego. O, i tu z tej strony mamy to i to wpinamy w samochód. A po drugiej stronie mamy normalnie takie o gniazdko, znaczy się taką o wtyczkę do gniazdka 230 V. Gdybyśmy mieli auto rozładowane do zera i korzystali tylko z tego, to i tak naładowanie go zajęłoby nam 10 godzin albo i więcej. Przypuśćmy, że nawet byśmy się chcieli do 80% naładować, to i tak z 7-8 godzin trzeba byłoby czekać. No bo po prostu się bardzo wolno ładuje za pomocą tej ładowarki domowej, ale Leafy ładowane z ładowarki domowej mają większą wartość na rynku wtórnym, ponieważ mają lepszy SOH. O, całkiem wygodnie. I teraz, co to jest ten SOH? To jest State of Health, czyli stan zdrowia akumulatora. Od tego, ile jest tak zwanych kresek lub ile jest procent zdrowia akumulatora, zależy zasięg tego samochodu, kiedy kupujemy go jako używanego. Ten egzemplarz był dosyć tani, był ściągnięty z Norwegii i jego SOH to jest po 10 latach 84% nominalnej początkowej pojemności akumulatora. No więc te 84% no to nie jest za dużo tak naprawdę. Są oczywiście auta, gdzie ten SOH jest wyższy, ale są też Leafy, które zostały po prostu zakatowane, wykończone do zera niemalże szybkim ładowaniem i trafiają się w ogłoszeniach Nissany Leaf, które mają zasięgi po 40-60 km. Takie auto jest właściwie bezużyteczne, ono się nie nadaje do jazdy kompletnie. No i po prostu co z nim zrobić? No tylko baterię wymienić albo auto zutylizować. I to jest spory problem z używanymi autami elektrycznymi. No bo ja mam taką teorię, że upowszechnienie się samochodów elektrycznych przede wszystkim jest na korzyść producentów, ponieważ dzięki temu, dzięki autom elektrycznym powszechnie sprzedawanym, morduje się rynek wtórny. Do tej pory jest tak, że samochody, które się sprzedają jako nowe, trafiają potem po 5-6 latach do nowego właściciela, jeszcze do nowego, jeszcze do nowego i tak naprawdę ich czas użytkowania aut spalinowych wynosi około 20-25 lat bez większych problemów. Po 20-25 latach takie auta idą na złom. W przypadku auta elektrycznego ten okres użytkowania się skraca do około 10 lat, ponieważ po 10 latach akumulator ma może 75-80% swojej początkowej pojemności. No i się okazuje, że w takiej wersji tego samochodu się już nie bardzo daje używać, bo tak naprawdę trzeba go ciągle ładować.
I teraz wyobraźcie sobie samochód elektryczny, w którym akumulator jest łatwy i szybki do wymiany. No przecież to by kompletnie zabijało koncepcję ciągłej wymiany samochodu na nowy. Oczywiście była taka akcja z tym startupem z Renault Fluence ZE w Izraelu, który nie doszedł do skutku, a w tej chwili chińska firma NIO wchodzi na grubo w Norwegii ze stacjami wymiany akumulatorów szybkimi, gdzie wjeżdża się, akumulator jest wymontowany, wjeżdża nowy akumulator, to wszystko trwa kilka minut i oczywiście kosztuje kupę kasy, wiadomo, drożej niż tankowanie, ale mamy od razu naładowany akumulator, bo właściwie mamy nowy tak naprawdę. Ale większość aut elektrycznych ma zabudowany akumulator tak, że jak ten akumulator przestanie działać, to całe auto jest do wyrzucenia, bo koszt jego wymiany jest wyższy właściwie niż koszt pozyskania w formie finansowania nowego elektrycznego samochodu. No i oczywiście była mowa o tym, że jazda autem elektrycznym będzie tańsza niż spalinowym. To prawda, że przyznano właścicielom tych samochodów jakieś tam przywileje typu jazda buspasem albo parkowanie za darmo w centrum, ale tak naprawdę zaczęło się już ostre gotowanie żaby, panie i panowie. Ponieważ oczywiście, kiedy masz dom z garażem, fotowoltaikę jeszcze na przykład, albo po prostu niską taryfę nocną i ładujesz sobie prywatnie swój prywatny elektryczny samochód w garażu wolniutko, małym prądem, to on jest tani w użytkowaniu. I tutaj właściciel tego Leafa mówi, że jazda tym autem kosztuje go kilkanaście złotych na 100 kilometrów. Ale weźmy sobie auto elektryczne z dużym akumulatorem typu 80 kWh, a nie 24, które musisz ładować na stacjach szybkiego ładowania w rodzaju Greenwaya. To tam wychodzi 100 zł za 100 km. To był rant na auto elektryczne, a teraz sobie zajrzymy do Leafa do środka i zobaczymy, co tutaj jest. No mamy oczywiście elektroniczne wskaźniki tu i tu i ekranik jeszcze wiadomo, ale najpierw to wszystko włączmy i zobaczmy, jak to działa. Teraz uwaga, będzie melodyjka. Nie wiem, czy to tylko ja mam takie wrażenie, ale ta melodyjka brzmi jak Kraftwerk Tour de France. Tum, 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 tum. Pewnie znacie, no a może nie, może tylko ja lubię Kraftwerka. Trudno powiedzieć. Kraftwerk! W każdym razie tutaj mamy przełącznik kierunku jazdy. Jego się śmiesznie używa jak we wczesnych hybrydowych Toyotach, bo się robi tak, żeby jechać do przodu. To jest neutralny bieg, a tak, żeby jechać do tyłu. Jak chcemy jechać do tyłu, to nam się pojawia kamera cofania oraz patentowany przez Nissana w swoim czasie system Around View Monitor, który pokazuje nam wokół wszystko samochodu. To jest bardzo dobry akurat system. Ja bardzo lubię kamerę cofania i ogólnie jestem fanem tego typu rozwiązań. Im więcej widać, tym lepiej.
No a potem jak już dojedziemy na miejsce, wciskamy sobie oczywiście P, czyli przyjechaliśmy i o, auto się wtedy nam blokuje. Na kierownicy mamy przełącznik Eco i tempomat. Mamy też oczywiście sterowanie radiem, no ale to jakby standard. No i tutaj mamy zestaw wskaźników, gdzie mamy po prawej stronie pozostały zasięg, po środku ile akumulatora jeszcze nam zostało. No i tutaj mamy temperaturę całą układu, a tutaj mamy wskaźnik wykorzystania mocy. Jeżeli ta kropka jest tutaj na piątej kropce od lewej, znaczy, że stoimy w miejscu. Im mocniej wciskamy gaz, tym ta kropka leci bardziej sobie w prawo, a jak hamujemy, no to się akumulator podładowuje, więc kropka sobie idzie w lewo. Bardzo proste i dokładnie tak samo jest też w hybrydowych Toyotach. A tu jest prędkościomierz i wskaźnik pozostałego zasięgu, na wszelki wypadek jeszcze raz powtórzony. Kurde, są 4 stopnie, a jest tak mi zimno w mordę, że ledwo mówię. Jest nawet nawigacja taka wczesna, dzisiaj już dosyć mało wartościowa, bo wszyscy mają nawigację w telefonach, więc po prostu się niezbyt przydaje. Natomiast co jest bardzo ważne, to są podgrzewane fotele. To jest wersja Tekna, ona ma podgrzewane fotele i z przodu, i uwaga, również z tyłu, co steruje się tutaj na fotelu przednim jest panel do sterowania podgrzewaniem fotela tylnego. I dzięki temu oraz dzięki temu, że ma również podgrzewaną kierownicę, nie pamiętam gdzie jest do tego włącznik, ale zaraz go znajdę, chyba gdzieś tutaj się znajduje ten włącznik, to dzięki tym dwóm elementom właściwie w zimie nie za bardzo trzeba włączać ogrzewanie. No i tu jest jeszcze panel z guzikami, które są bardzo ważne. Tu jest komputer pokładowy akurat, sterowanie komputerem. Tu jest sterowanie ładowaniem, otwieranie klapki, blokada klapki. Tu jest wyłącznik czasowy ładowania, jak ktoś chce, sobie może po prostu ustawić. Nie wiem dokładnie jak to działa. To się tylko wyłącza i włącza, albo się w ten sposób wyłącza ładowanie. Nie wiem dokładnie jak to chodzi, potem sprawdzę. I to nawet nie wiem do czego jest, może po prostu wyłącznik syreny. A no skoro już o syrenie mowa, to syrena to nie samochód, to ten samochód ma akustyczny wskaźnik cofania i podobno jego dźwięk jest straszny, zaraz wypróbujemy. No dobrze, ja z racji zawodu, dziwnie garbię, często jeżdżę autami elektrycznymi, więc mam taką apkę do szukania ładowarek. I teraz jako typowy Polak spróbuję znaleźć darmową ładowarkę w okolicy, to się może nie udać, ale spróbujemy. Dobrze, w takim razie jedźmy Leafem, a ja wam opowiem w międzyczasie, co jest najlepsze, a co jest najgorsze w użytkowaniu samochodu elektrycznego. Nie będę też ukrywał, pim, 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 że ja sam chciałbym sobie kupić auto elektryczne, Ponieważ nimi się po prostu bardzo przyjemnie jeździ. Są ciche, nie trzeba zmieniać biegów, nic nie szarpie, nic nie warczy. No tu jest moc 107 koni i napęd na przednie koła. Wydawałoby się, że to jest niewiele, ale przy tym, że cały moment obrotowy jest dostępny od razu, to ja wciskam jemu i on po prostu startuje jak wściekły. Tak naprawdę mało który samochód spalinowy jest w stanie dopędzić auto elektryczne, nawet niezbyt mocne spod świateł. Mówię o normalnym ruchu miejskim, gdzie osiągamy prędkości 50, czasem 60 na godzinę, tam gdzie to jest dozwolone, a nie jakieś bardzo wysokie. Te auta się nie nadają kompletnie w trasy. Te auta są wspaniałe do miasta, a z drugiej strony, jak wiadomo, przecież nas uczą aktywiści, po mieście samochodem nie można jeździć, nawet elektrycznym, bo to jest złe i to jest zawłaszczanie przestrzeni. I jeżeli wierzycie w takie pierdoły, to jest mi was bardzo żal. W każdym razie samochody elektryczne są po prostu bardzo przyjemne do użytkowania w mieście, bardzo łatwe i tak naprawdę mają same zalety, kiedy mówimy o ruchu miejskim. To jest główna zaleta i najlepsza rzecz w użytkowaniu auta elektrycznego. A co jest najgorsze w użytkowaniu auta elektrycznego? To jest tak. Im mniej jest samochodów elektrycznych, o, źle skręciłem, tym przyjemniej się nimi jeździ. Jak się tych samochodów elektrycznych robi coraz więcej, to już wtedy tak przyjemnie nie jest, no bo ładowarki są wtedy stale zajęte, do tych ładowarek są kolejki, powstają konflikty między ludźmi, ładowarka staje się rzadkim dobrem, do którego trzeba się, nie wiem, umawiać, czy czekać, polować na taką ładowarkę, żeby w ogóle można było z niej skorzystać. Jest taka grupa kierowcy samochodów elektrycznych w Polsce. Jak chcecie dostać raka, to koniecznie musicie sobie na nią wejść i sobie poczytać tamtejsze posty. I to prowadzi mnie do takiej konkluzji, że samochody elektryczne nie zastąpią spalinowych, jeżeli chodzi o ludzi mieszkających w blokach. Nie będzie stało na parkingach przyblokowych pełno, nie wiem, Leafów, czy elektrycznych Peugeotów, czy Fiatów 500 elektrycznych, ponieważ po prostu nie będzie ich jak naładować. Nie wystąpi infrastruktura ładowania, powszechnie dostępne ładowarki, które pozwolą te samochody naładować. I ci ludzie, którzy mają dom i mają garaż i mają możliwość podłączenia sobie auta elektrycznego do ładowania, będą wygrani i będą mogli dalej jeździć samochodami jeszcze nawet po roku 2035, kiedy te auta spalinowe wszystkie już będą dawno zakazane. A ludzie, którzy takiej szansy nie mają, mają po prostu garaż podziemny albo normalnie parking przy bloku jeszcze gorzej, to ci sobie samochodem już nie pojeżdżą i to będzie koniec motoryzacji. No teraz stoję, to mogę wam pokazać. W tej chwili mam zużycie energii średnio 16 kWh na 100 km. To jest bardzo dobry wynik. Wiele aut, kiedy jest zimno, zużywa bliżej 19, 20, nawet więcej niż 20 kWh na 100 km.
No a tutaj naprawdę to zużycie jest jakieś dosyć niskie. Oczywiście o darmowej ładowarce to sobie mogę tylko pomarzyć w tej okolicy akurat. Trafiają się czasem jakieś pod dyskontami, ale są one przeważnie tak mocno obłożone i są na nich takie kolejki i są na nich takie inby, że mi się odechciewa, więc jadę do ładowarki płatnej teraz i zobaczę, czy mi się uda. Moje doświadczenie z ładowarkami jest takie, że albo nie działają, albo nie pasują. To teraz tak, patrzcie na to. Żeby kupić tutaj prąd, to ja muszę sobie albo zainstalować aplikację, albo trzeba coś wpisać lub zeskanować numer karty płatniczej i wpisać kod ważności CVC, czyli wszystko muszę kurka wodna podać. Nie mogę po prostu, nie wiem, podłączyć, naładować i zapłacić, dotykając kartą do czytnika, jak w normalnym, nie wiem, biletomacie, tylko muszę przejść przez jakiś super skomplikowany proces pobierania aplikacji innego syfu, ale i tak nie mogę tego zrobić, bo nie mam ze sobą przewodu z typu 2 na typ 1. I to jest najstraszniejsza rzecz w jeździe samochodem elektrycznym w Polsce, że musisz być przygotowany, przygotowana na absolutnie każdą ewentualność, że stacja nie będzie miała przewodu, więc musisz mieć własne przewody z przejściówkami w taką, taką i jeszcze siaką stronę. Musisz mieć karty RFID albo aplikacje, najlepiej kilkanaście z nich, bo nie ma jednej, która łączy we wszystkie stacje ładowania w jedną apkę, tylko trzeba mieć do każdej sieci osobną kartę, gdzie musisz podać wszystkie swoje dane i tak dalej, i tak dalej. Musisz ciągle planować, sprawdzać, interesować się, zajmować się, kombinować, knuć i wymyślać, jak robić to, żeby auto jechało. Więc jeżeli tego nie zrobiłem, nie zaopatrzyłem się w przewód typ 1, typ 2 i w aplikację do zapłacenia konkretnie na tej stacji ładowania, czy w tej sieci stacji ładowania, to się nie naładuje. I to już wszystko, co chciałem wam powiedzieć o Nissanie Leaf, którym się bardzo fajnie jeździ, chociaż jest brzydki, ale dużym problemem jest to, że trzeba ciągle myśleć o tym, gdzie się go naładuje, chyba że ma się po prostu dom z garażem i ma się to w dupie, podłączając do wtyczki w gniazdku, w kontakcie, no wiecie o co chodzi, taki normalny 230 V. Sklep.zlomnik.pl, wejdźcie sobie tam i sobie coś kupcie ode mnie, żebym miał pieniążki na ładowanie samochodów elektrycznych. Narka.